Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Propozycja uproszczenia budowy naziemnych silosów na materiały sypkie nie budzi żadnych wątpliwości i jest dobrym rozwiązaniem w obecnej kryzysowej sytuacji, choć spóźnionym. Obawy o nadużycia budzi jednak możliwość budowy jednokondygnacyjnych budynków gospodarczych bez zezwoleń i bez zgłoszenia. Tak sformułowane przepisy mogą pozwolić na powstanie w nowych budynkach kurników i chlewni poza kontrolą. Proponowane powierzchnie stu pięćdziesięciu i trzystu metrów kwadratowych są na tyle duże, by tę uciążliwą dla ludzi i środowiska produkcję pomieścić, a nawet wybudować kilka czy kilkanaście budynków obok siebie w tym celu, tworząc fermę. Panie ministrze, czy mamy gwarancję, że te nowe budynki to nie będzie miejsce uciążliwej hodowli poza przepisami zamiast magazynów zboża, że nie zaczną powstawać małe hodowle tworzące wspólnie niekontrolowaną fermę? Proszę o jasną odpowiedź także na piśmie i także o poparcie poprawek Koalicji Obywatelskiej, które funkcje tych budynków uściślają.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pani poseł Małgorzata Chmiel.